Tłumy fanów, a zwłaszcza fanek, przyciągnął na kościerski rynek koncert Dawida Kwiatkowskiego. dwudziestojednoletni piosenkarz cieszy się ogromną popularnością wśród młodzieży. Jego fanki nazywają siebie kwiatonatorsami i dla swojego ulubieńca gotowe są na wiele poświęceń.
Bardzo się cieszymy, bo to jednak jest nasz idol i jednak już od rana tutaj na niego czekamy.
Czyli o której, od której jesteście tutaj na rynku?
siódma trzydzieści.
Od siódmej trzydzieści rano już tutaj jesteście?
Tak, tak. Ale są też osoby, które są od piątej.
No. Czyli rozumiem, że Dawid ma naprawdę wiernych fanów. A co w nim jest takiego niezwykłego? Dlaczego tak bardzo go lubicie?
Wszystko jest niezwykłego.
Ma dobre serce i charakter.
I bardzo dobrze śpiewa ogólnie.
Powiedz mi, dlaczego jesteś tutaj dzisiaj? Dlaczego przyjechałaś?
Żeby zobaczyć Dawida, bo to mój idol i no, fajnie byłoby go zobaczyć.
A dlaczego go lubisz? Dlaczego to jest jeden z twoich może ulubionych wokalistów?
Um, uważam, że jego muzyka jest bardzo fajna, piosenki mają fajne przekazanie.
Specjalnie dla Dawida i jego muzyki w Kościerzynie pojawiły się dziewczyny z Łodzi czy Kwidzyna.
Jest taka, że przyciąga młodzież i jest bardzo energiczna. Niektóre akustyczne bardzo trafiają do serca.
A czy to prawda, że dziewczyny tutaj czekały od samego rana na koncert dzisiaj?
e, tak, Tak, ja, ja, ja jestem jedną, jedną osobą z tych.
One siedziały od piątej. Tu koleżanki od piątej rano czekają.
Od piątej rano?
Tak. Tak.
I była walka trochę o miejsca?
Była duża.
Bardzo Tak, ale wywalczyliśmy.
To było bardzo zawzięte. Nie, pani tutaj nie ze mną rozmawia.
Była ta walka rzeczywiście o miejsca dzisiaj?
Oczywiście, że była, prawie się pobiłyśmy, ale wszystko pod kontrolą.
Czyli koniec końców jednak pokojowo się udało zająć to pierwsze miejsce.
Owszem, pokojowo, tak jest.
A powiedzcie mi, czego byście dzisiaj sobie życzyły od tego koncertu? Jak będzie dzisiaj w Kościerzynie?
Magicznie! Super będzie i jest super atmosfera, i super ludzie, i super Dawid.
Koncert rozpoczął się z małym opóźnieniem. W końcu dziewczyny same zaczęły śpiewać piosenki swojego idola, wywołując Dawida Kwiatkowskiego.
Na zawsze jesteś dla mnie i zostań już!
Wyczekiwane pojawienie się piosenkarza na scenie wywołało wielki wybuch emocji.